Majorze Blitz, tu sekcja zero, rozpoznanie Kruk jeden. Pozostajemy w kontakcie z celem. Godzina i miejsce spotkania zostaną podane później, na ustalonych wcześniej częstotliwościach. Nasłuchujcie. Mam niestety złe wiadomości. Redrum wykorzystał ponownie satelitę niskiej orbity do zakłócenia częstotliwości krótkofalówek, kurwa jego mać. Działają tylko silne radiostacje. Majorze, dysponujecie taką w swoim obozie oraz na łodzi desantowej, którą przybyliście na wyspę. Pozostali prawdopodobnie dysponują takim radiem w węźle centrum. No i oczywiście w kompleksie Radio Station. Koordynaty C dwa trzy. Co do Moliny, to nie znamy dokładnie jego lokalizacji. Zmieniał ją ostatnio trzy razy. Zaciera ślady, skurwysyn. Enrique Molina i jego siostra Louise muszą pozostać przy życiu. Tak się umówiliśmy. W zamian za brakującą kartkę z notatnika gwarantujemy mu transport na kontynent i łodzie wypływające z wyspy nie będą zniszczone. Jeśli coś pójdzie nie tak lub zostaniecie oszukani, zamkniemy drogi wodne z wyspy. Majorze, musicie, powtarzam, musicie zdobyć te dane. Zróbcie wszystko, co w waszej mocy. Następny komunikat będzie zawierał koordynaty i godzinę spotkania. Over and out.